Było to tak. Któregoś pięknego dnia na przełomie września i października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, będąc pracownikiem Zakładów Mechanicznych Zamet w Rudzie Śląskiej, przeczytałem ogłoszenie w Dzienniku Zachodnim, że w Katowicach powstaje studio piosenki. Chętni mieli się zgłaszać w klubie Spółdzielca przy ulicy Pocztowej dziesięć w dniu trzynastego października o godzinie siedemnastej. Pech chciał, że właśnie tego dnia miałem mieć drugą zmianę i nie mógłbym tam pojechać. Dzięki temu, że bolał mnie wtedy ząb i to dosyć mocno, postanowiłem wybrać się w tym dniu do dentysty i usunąć go, a przy okazji wziąć tak zwane L cztery od lekarza i zrobić sobie wolne. Dlaczego tak bardzo mi na tym zależało? Otóż zaważyło słowo studio, które było dla mnie wtedy magicznym słowem. Moim marzeniem było zobaczyć kiedyś studio nagrań, a co dopiero zastać w nim jakąś gwiazdę. Byłem święcie przekonany, że właśnie takie studio powstaje. Gdy dotarłem do Katowic i stanąłem przy drzwiach klubu, dokładnie w tym samym czasie przyszedł jakiś chłopak z gitarą. Pani otwierająca nam drzwi spytała, czy jesteśmy razem. Obaj zaprzeczyliśmy i weszliśmy do środka. Usiedliśmy przy osobnych stolikach. Wewnątrz było już kilka osób, a potem kilkanaście jeszcze doszło. Rozpoczęły się przesłuchania kandydatów, którzy mieli tworzyć zespół o nazwie Studio Piosenki. Ja zaśpiewałem wtedy Deszczową dziewczynę, a Mirek, bo to on był tym nieznanym mi jeszcze chłopakiem z gitarą, zaprezentował Izabelę. Wydaje mi się, że nasze propozycje nie do końca pasowały do koncepcji organizatorów tych przesłuchań, ponieważ szukali oni i preferowali bardziej jazzujących wokalistów. Nam zaproponowano jednak rolę podgrywających tym, którzy się nadawali. Tydzień później odbyła się w tym samym miejscu pierwsza próba. Po niej zgodnie stwierdziliśmy, że ten styl zupełnie nas nie interesuje. Zarówno ja, jak i Mirek marzyliśmy wcześniej o założeniu własnego zespołu. Doszliśmy więc do wniosku, że teraz możemy wreszcie spróbować zrobić coś konkretnego w tym kierunku. Zaprosiłem więc Mirka do mnie, do domu. Mieszkałem wtedy w Halembie i zaczęliśmy wzajemnie chwalić się piosenkami napisanymi wcześniej. Style okazały się podobne, obaj graliśmy ze słuchu, Ja zacząłem dogrywać na pianinie do jego utworów, a on na gitarze do moich. Nie było problemów również z dośpiewywaniem drugich głosów, co momentalnie poprawiało brzmienie i powodowało większą przyjemność w graniu. Obaj mieliśmy z tego ogromną frajdę, która zaowocowała chęcią spotykania się częściej. Od tego czasu, jeśli tylko była taka możliwość, Mirek autobusem linii dziewięćdziesiąt osiem relacji Chorzów-Halemba przyjeżdżał do mnie kilka razy w tygodniu. Nasze kolejne spotkania trudno byłoby nazwać normalnymi próbami. Były to bowiem długie rozmowy przeplatane śpiewaniem i graniem, trwające najczęściej do odjazdu ostatniego autobusu. Tym samym autobusem ja również jeździłem do Mirka. W Chorzowie na rynku trzeba było się przesiąść i tramwajem, dwunastką dojechać na Krajcok. Mieszkał wtedy u babci Marii Jambor przy Placu Piastowskim dziesięć w Chorzowie Starym. Kiedy odwiedzałem go w jej mieszkaniu, pijąc herbatę lub kawę, musieliśmy słuchać wspomnień babci o Hermanie, dziadku Mirka. Mimo iż nie żył już od kilku lat, był stale obecny w jej życiu. Do babci często przychodziła w gości ciotka Trutka, jej młodsza siostra mieszkająca w tej samej kamienicy. Wtedy tworzył się duet trudny do przegadania. Nieraz przychodziła jeszcze ciotka Elza. Wówczas nasza rola ograniczała się tylko do słuchania. Dodam, że śląsko-gotka w tym wydaniu była czymś wspaniałym dla ucha. Trudno było jednak w takich warunkach dłużej porozmawiać ze sobą lub pograć. W czasie mojej pierwszej wizyty u jego babci Mirek pokazał mi swój zeszyt z piosenkami napisanymi wcześniej. Chętnie chwalił się nimi i muszę przyznać, że już wtedy każda z nich miała w sobie to coś. Najbardziej wzruszyła mnie piosenka Dla mamy, którą napisał jeszcze jako dziecko. Razem z Mirkiem u babci mieszkała też jego siostra Beata. W czasie naszych prób raz po raz wychodziła z drugiego pokoju, by nas posłuchać i prosić o zaśpiewanie swoich ulubionych piosenek. Bardzo szybko udało nam się zaprzyjaźnić z sobą, mimo że była młodsza o kilka lat. Parę tygodni później, trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, wprowadzono w Polsce stan wojenny. Słynne telewizyjne wystąpienia generała Jaruzelskiego w niedzielny poranek zszokowało wszystkich. Nastał czas niepewności i lęku o przyszłość.
W dodatku w Halembie, niedaleko Nowego Kościoła, pojawiło się wojsko uzbrojone w czołgi i inne samochody bojowe. Panowała wtedy bardzo sroga i ostra zima. Ludzie mimo strachu nieoficjalnie przynosili młodym żołnierzom ciepłe posiłki i napoje. W związku z tą sytuacją byliśmy zmuszeni wcześniej kończyć nasze spotkania. Mirek nie miał jeszcze ukończonych osiemnastu lat i musiał zdążyć dojechać do domu przed godziną dwudziestą drugą z powodu wprowadzenia godziny milicyjnej. To był fragment książki Tacy byliśmy, czyli Uniwers znany i nieznany. Część pierwsza. To posłuchajmy piosenki Deszczowa dziewczyna, od której to w zasadzie wszystko się zaczęło.